Cześć! Znajdujemy się na prestiżowym osiedlu Baltic Park 2 Pogorzelica przy ulicy Słonecznej. Dzisiaj będziemy Wam prezentować nasze mieszkania do wynajmu. Osiedle składa się z trzech nowoczesnych apartamentowców z parkingami. Do każdego z mieszkań przynależy prywatne miejsce postojowe z blokadą zamykaną na kluczyk. W bliskiej odległości, bo zaledwie 5 minut pieszo, mamy dojście do plaży. Natomiast po drugiej stronie ulicy zaczynają się bezkresne lasy, które to dają nam możliwość nieograniczonych aktywności na świeżym powietrzu. Możemy jeździć rowerami, możemy spacerować, możemy chodzić z psem. Tylko od nas zależy, jak wykorzystamy ten piękny czas nad polskim morzem. Zapraszamy do prezentacji. Dziś zapraszamy do prezentacji mieszkania numer 30. Jest to apartament czteroosobowy. Tutaj widzicie Państwo piękną, przestronną część dzienną, czyli mamy duży salon z jadalnią i aneksem kuchennym. Jeżeli chodzi o aneks kuchenny, jest w pełni wyposażony i przygotowany dla całej rodziny do przygotowywania śniadań, posiłków, obiadów. Mamy lodówkę, zmywarkę, ekspres do kawy, czajnik i wszystkie przybory kuchenne. Tutaj przy tym stole możemy spożywać rodzinnie posiłki oraz na wygodnej sofie relaksować się po dniu spędzonym na plaży. Mamy oczywiście dostęp do internetu, telewizję oraz wyjście na piękny balkon z widokiem na las. Przechodząc do sypialni, mamy wygodne, duże łóżko małżeńskie dwuosobowe. Sypialnia jest wykończona w bardzo fajnym stylu. Jak widzimy, bardzo fajna, przyjemna dla oka kolorystyka mebli oraz fajne doświetlenie światłem dziennym poprzez duże przeszklenie w sypialni. Dodatkowo mamy także wygodną szafę na ubrania, która pomieści całą naszą garderobę oraz tutaj wygospodarowane miejsce na walizki. Przejdźmy zatem do łazienki. W łazience kabina prysznicowa, toaleta, pralka i umywalka.
Mam nadzieję, że podobał się Państwu prezentowany dzisiaj apartament o nazwie Słoneczna 30. Wszystkie szczegóły dotyczące tego apartamentu znajdziecie Państwo w opisie filmu. Apartament, tak jak widać, wykończony jest w nowoczesnym stylu, w jasnych kolorach, przez co atmosfera tego miejsca jest bardzo przyjazna do odpoczynku i do przyjemnego spędzania czasu. Zapraszamy do Pogorzelicy. Dojście na plażę z apartamentów Pogorzelica zajmuje dosłownie parę minut, pieszo, takim ładnym, oświetlonym deptakiem. I tam już mamy wejście na plażę. Zejście na plażę Pogorzelica. Pogorzelica charakteryzuje się długimi i szerokimi plażami w bliskim sąsiedztwie lasu. Niesamowity klimat. Znajdujemy się w lasku nadmorskim. W tle słychać szum fal. W lasku tym mamy niezliczoną ilość ścieżek, którymi możemy zarówno spacerować, jak i jeździć rowerami. Tak więc Pogorzelica to miejsce nieskażonej, pięknej przyrody, piękny zapach lasu i nieograniczone możliwości spędzania czasu wolnego na świeżym powietrzu.